Cześć, siemanko, z tej strony Olej. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek z Minecraft Przetrwanie. Mam nadzieję, że wam się oczywiście on spodoba. Jak oni są uwięzieni? No wyłazić mi stąd. Co oni tu robią w tej zagrodzie, tyle ich? A te świnie to normalka. Zróbcie, yy, rozmnóżcie się. Tam jest nasz magazyn, nie? Który nie ma za dużo skrzynek, ale niektóre są już w połowie pełne. Na przykład jak ta, nie? Pra- no już jest w połowie. Dobra. A więc my y, mamy całą żelazną zbroję, która się przyda na pewno. I tu jest nasz diamentowy kilof. Nie mamy diaksów, więc przydałoby się iść pokopać, ale nie tym razem, nie tym razem. Okej, więc to jeszcze nie urosły wszystkie tu. Prawie nic nie rośnie. Panie farmerze, jak pan to ten pielęgnuje, że to nic nie rośnie? Okej. O, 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 wow. A więc o, marchewki są. Tego bida trochę bym powiedział. A te świnie się kąpią. No nadal wam mało. Niewdzięczni są, niewdzięcznicy. Niezniszczalność dwa, no może coś wpadnie fajnego. W sumie mam kamień szlifierski. Gdzie? Aha, nie mam lazaretu. Prawo, ja idę do kopalni.
Kiedyś miałem taki świat, że co chwilę znalazłem diamenty, ale nie <laughs> mogłem znaleźć lasurytu. O kurde. A miałem wiaderko wody. Ale tam zawsze była woda. Chyba, nie pamiętam. Co ja tu odwaliłem? Tu powinno być takie coś o... O pyk. A tu powinno lecieć o tak. Okej, i tu teraz od dzisiaj będzie woda. Mam diaksowy kilof, okej, ale nie chcę go na razie używać. Okej, kopiemy sobie, to jest nudne trochę. Może wezmę jednak ten diaksowy kilof, w sumie on ma dużo użyć. I o wiele szybciej kopię. Ale był ładny dźwięk. Dobra, cyk, cyk, cyk. Kop, kop, kop. Kopiemy to, kopiemy i kopiemy, a nadal nic. Żelazo. Dużo żelaza. Tyle, dobra, kopiemy. Dobra, już mam czternaście żelaza, dużo. Pyk. Tam gdzieś zombiaka słyszę.
Co to? Nie, nie wiem. To stamtąd. Tam jest jakaś jaskinia, czy co? O, żelazo przy okazji znalazłem. Za pierwszym razem krzemień. Dobra, nie ma nigdzie. Okej, kopiemy. Kop, kop. Już nawet dużo przekopałem tej jaskini. Nie wiem, skąd mam pochodnie, naprawdę nie wiem. Mam dużo bruku. Dobra. No gdzieś tu na pewno słyszę y, spidera, czyli pajączka. Słyszę, ale nie wiem nawet gdzie, nie? Okej. Lapis znalazłem. Czyli to, po co dzisiaj przyszłem. Dobra, kolejny. Nie ma tu nigdzie więcej? Chyba nie. Ale dobrze, że akurat tu kopałem, bo tu lapis był. Kopiemy, może jeszcze diaksy się znajdą. Aj, nie tym razem. Dobra, ja sobie wracam. Myślałem, że to węgiel, a to bruk był. Ja bym węgla tak nie zostawił, bo ja węgiel szanuję.
Aha! Przez przypadek normalnie. Przez przypadek odkryłem tą jaskinię. Ej, ona się wydaje jakby taka przyjazna. Ej, dużo węgla, dobra. I lubię takie jaskinie, gdzie jest dużo węgla. Woda? Skąd tu może być woda? Dobra, nie chcę się nad tym zastanawiać. Kurczę. Dobra. Nie chcę tej jaskini widzieć. Dobra. Kurczę, prawie znowu spadłem. Teraz sobie tu idę. Już noc jest? Okej. Aha, jeszcze nie, to, to, to i już nic. Mam w końcu lazuryt. Proszę mi otworzyć, dziękuję. Głupia. Czemu ja to łapką kopię, jak mam łopatę?
Wypływaj! Okej. Nie, pochodnia. Wydajność dwa, a tu będzie... Wydajność dwa też. Wydajność dwa, jest dobrze, jest dobrze. Mam może skórę albo pap-, skórę i papier albo książki. Ej, poczekaj. Niech pomyślę. E, znaczy poszukam. Nie ma tu ani tego, ani tego. Tutaj tak samo. Dobra. Może gdzieś tutaj znajdę krówkę, bo krówki tylko nie mam. A trzcinę to ja mam pod nosem. A trzcina równa się cukier i papier. Cukier lub, lub papier. Mała owca, nie będę jej zabijać. Małej nie. Konie dwa takie same. Ej, to jaki tu jest piękny biom. Eee. Aż na takim się chce zamieszkać. Tam jest wrak statku w ogóle. Nie wiem, czy ja go zwiedziłem, czy nie. Ej, tamtej, w tamtej wiosce byłem, czy nie? Nie pamiętam. O kurna chata. Że krowy nie ma. Jednej chociaż. O, ul widzę, ale krowy nie ma. Zatopiony statek, ale krowy nie ma. O, owca, ale krowy nie ma. A zawsze jest miliard krów, nie ma owca. A teraz jak potrzebuję krowę, to miliard to, o, to nie ma krowy, ale są owce. A ten golem co tak szybko łazi? Ej, bibliotekarz. Co masz, bibliotekarzu? Ja cię nie zauważyłem. Golem tu jest, masz szczęście. Że tu jest golem. Masz szczęście.
Dobra, siano niszczymy. O, kolejne siano. <laughs> No nie, no i owce i świnie, ale krów nie ma. Węgiel, nie ma krowy. Węgiel na wierzchu, ale krowy nie ma. Może diaksy zaraz będą. Pyki są diaksy, ale nie ma krowy. Raj ziemniorów. Nie będę tego komentować. Ten chleb nie jest za fajny do jedzenia. Żelazo na wierzchu, nie ma krowy. Jest żelazo na wierzchu, ale krowy nie ma. Może jeszcze diaksy będą na wierzchu. Ja to mówiłem, aha, okej. O, siano. Że co? Raz, dwa, trzy, cztery, aż. Nie wiedziałem, że tak może urosnąć. Ale okej, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak się spodobało, to zostawcie łapę w górę, subika i dzwoneczek, a ja sobie kończę. Pa, pa!